Światło w sali, do której wejdziemy, jest zupełnie wygaszone, wszystkie rachunki są wypłacone, ale po prostu dużo lepiej... Dzień dobry. Zanim rozpocznę ten wspaniały dzień, pozwolę, Ci pokażę, jak jestem na bieżąco z informacjami, które spływają do świata, jak to się dzieje, że jestem na bieżąco w tym, co się dzieje w świecie chmury albo innych aplikacji. To co robię? To mam, używam takiej aplikacji, która się nazywa Feedly. Feedly. I tutaj mam zebrane wszystkie strony, które mnie interesują. Po prostu w prosty sposób ta aplikacja zbiera nowości, które się pojawiają na tych stronach, nowe wpisy, nowe artykuły i wyświetla mnie. Ja używając klawiszów J i K, przerzucam się między nimi i szukam tego, co mnie interesuje. I jeżeli coś mnie interesuje, klikam. I idę dalej. I staram się ten proces robić dość codziennie, aby się dowiedzieć, co się nowego dzieje w świecie chmur, ale też biznesu, copywritingu, social media, etc. Druga rzecz, którą robię co weekend, to mam taką specjalną zakładkę N. I N zawiera cztery strony. Pierwsza strona to jest Product Hand. Product Hand to jest zestawienie najnowszych startupów i najnowszych e, aplikacji internetowych poprzedniego tygodnia. Więc sobie po prostu idę, oglądam, testuję i patrzę coś ciekawego. Zawsze trafiam jakieś dwie, trzy perełki co tydzień. E, Kolejna rzecz, którą robię, to jest strona Hacker News. Hacker News to są informacje ze świata internetowego, bliżej programistów, bliżej e, biznesu internetowego, na przykład Hyperloop One rises 50 milionów i hire former Uber CFO. Następna rzecz, którą odwiedzam, to jest strona, którą już pewnie widzieliście, czyli futurizm.com i to jest e, strona o nowinkach, które się pojawią w przyszłości, albo takich naprawdę science fiction stuff, który się dzieje China has overtaken US in AI research. Uu. I na koniec, jak jeszcze mało mi wrażenie to wchodzę na stronę Future Timeline, żeby zobaczyć, co ciekawego się będzie działo w przyszłości. I tutaj zazwyczaj wybieram sobie jakiś losowy rok, na przykład rok 2022, i patrzę, jak będzie wyglądał świat w 2022. I te cztery strony odwiedzam właśnie co sobotę i co sobotę ładuję się nowymi informacjami cały tydzień. Natomiast w ciągu tygodnia tego nie ruszam, żeby nie rozpraszać się od codziennej pracy. Tak spędzam sobotnie poranki. Tak więc staram się przyjmować bardzo mało wiadomości, yy, tych technicznych, a tych nietechnicznych jeszcze mniej. Ale to o tym porozmawiamy za chwilę, bo teraz jadę na CrossFit i mam nowo schakanki. Pierwszy trening na Ericksie Ever Happy A to zasługa tego pan The Best <grymny> So happy. Zacząłem półtora miesiąca temu i zrobiłem swój pierwszy trening ever na tak zwanym RX. -cie. RX, czyli wielkość ciężarów lub ilość ćwiczeń lub jakość ćwiczeń zalecana do tego ćwiczenia przez wszystkich profesjonalistów. I dzisiaj po raz pierwszy zrobiłem, wliczając to skakankę, do której się mocno przyłożyłem. Bo podwójne skoki na skakance ciągiem zabijają, a w połączeniu ze sztangą zabijają podwójnie. Ale dzisiaj u, u, wierzba. Na okay. Łokcie blisko, proste nogi, wysokie skoki bo nauczył. No ale wracając do zdobywania informacji, od tego skąd biorę informacje potrzebne na co dzień. No bo przecież ktoś muszę wiedzieć o tej polityce, o tych wszystkich wojnach na świecie i tak dalej. Przecież to jest mi niezbędne do życia. Bez tego mu świat się zawali. I to oczywiście jest fake i mówię to i trochę ironicznie, ponieważ nieważne kto rządzi. Nieważne, co się dzieje na świecie, jak naprawdę ma to naprawdę minimalny wpływ na nasze codzienne życie. Realnie 99% rzeczy, o których mówi się w wiadomościach, w telewizji i w gazetach, nie ma najmniejszego wpływu na nasze życie. Tak więc jak jadę sobie samochodem, najczęściej to wygląda tak, że nie słucham niczego. Czasami, czasami słucham Spotify, czasami słucham audiobooków. No, i czasami słucham podcastów. No, ale prawie nigdy nie słucham radia. Przestałem. Nie słucham. Nie ma w nich większości nic ciekawego, jeżeli coś to jest muzyka, ale muzyka jest na reklamami. Na Spotify nie mam reklam, więc prosta sprawa. Jak zrobimy rundkę po naszym mieszkaniu, to zauważymy, że nie ma tu nigdzie telewizora. Nie mamy też odbiorników radiowych. No, po prostu nie mamy w tej chwili takiej potrzeby. A telewizora pozbyliśmy się już jakieś 7 lat temu. I. Dalej żyjemy, wiemy co się dzieje na świecie, mamy bieżące informacje. Jak się żyje bez telewizora? Dobrze. Dobrze czy tak Najlepiej. sobie? Najlepiej. Najlepiej. Żyje się bardzo dobrze bez telewizora, bo… Gdy się wraca do domu, to zazwyczaj jest to robić. Oczywiście można się położyć przed telewizorem i leżeć i patrzeć w niego. I czasami też tak robię, żeby nie było z Netflixem. Włączam Netflixa sobie leżę, oglądam, Ale nie mam takiej sytuacji, że patrzę na coś, co mnie nie interesuje, a tym bardziej wiadomości, które zazwyczaj nic nie dają, tylko są przesiąknięte złością, nienawiścią i informacjami niepotrzebnymi nikomu. A im więcej wpuszczamy tutaj złych rzeczy, to tym więcej wychodzi z nas złych rzeczy. A im więcej wpuszczamy tu dobry rzeczy to tym więcej wychodzi z nas dobrych rzeczy. Jakoś tak, tak jak jesz sałatę, to żyjesz zdrowo. Chciałem powiedzieć wydalasz sałatę, ale to tak nie działa. No i dla przykładu zobaczmy jeden z portali, który zamieszcza informacje, tak ważne dla naszego życia, od których zależy nasze życie, więc… Dawno nie było tak niebezpiecznie. Niebezpieczny materiał. Z tym telefonem do USA nie polecisz. Złodziej auta. Maszyna rolnicza. Działania ministra podwyższają zaufanie do sądu. Karę krytykuje ziobrem. Kaczyński rusza w Polskę. Wywiad do nie było. I te wszystkie informacje zapewne są ważne dla niektórych ludzi, ale dla mojego życia nie mają większego znaczenia. I teraz tak, jeżeli coś się naprawdę dzieje ważnego, jak ktoś najeżdża na nas kraj, albo podatki wzrastają, albo mój bank plajtuje, to i tak wcześniej czy później się dowiem o tym przez jakiegoś Facebooka, Twittera, LinkedIna, albo korzystając z kanałów, które śledzę. No nie ma opcji. Do tej pory wszystkie ważne wydarzenia, ktoś zawsze o tym pisze. Dlatego tak wiem, że są wybory w Stanach, bo co chwilę ktoś na Twitterze mówi: o, Trump to zło, o Trump to super. I tak to właśnie się dzieje. Więc nie śledzę mediów, nie oglądam wiadomości, bo te naprawdę ważne wydarzenia w jakiś sposób do mnie dotarły. Ale to nie wszystko. Jest taka jedna książka, która się nazywa Przystosowani Pożyją Dłużej. I cokolwiek by ta książka nie znaczyła, bo tylko zobaczyłem jej tytuł, kiedyś mnie zaciekawił, to chodzi ogólnie o to, że my jako ludzie, nieważne co się dzieje, czy banki projektują, czy giełdy padają, czy są wojny, czy nieformy. Potrafimy się przystosować do dowolnego, dowolnej sytuacji. Więc y, przejmowanie się na zaś tym, że ktoś najeżdżał na nasz kraj, albo że coś plajtuje, albo że ktoś w cimciu dolnym albo we wnorach wiechach przejechał ciągnikiem kozę, nie zmienia nic. Jeżeli to się wydarzy faktycznie to wpłynie na moje życie, jakoś się dostosujemy. Więc to jest moja filozofia, której próbuję y, się trzymać i jest mi z tym dobrze. Bez wiadomości, tylko z ważnymi informacjami, które dobywają do mnie od moich znajomych albo z ludzi, których śledzę. I 99% wiedzy, jaką mam, czerpię właśnie z Product Hunta, Hacker News, Futurizma, Future Timeline, kolektora wpisów na stronach o nazwie Fidli, Twittera, gdzie dość dużo osób, które followuje, którzy dla mnie dużo znaczą, e, informują mnie o Kamil to Brzeziński, to Neska, Gutek. A w razie czego zawsze ktoś na Facebooku rzuci jakąś informację polityczną, której nie zdzierża, ale czasami coś wpadnie. Życie. I to tyle. tyle. Mieliśmy dzisiaj jechać na wycieczkę, ale pogoda nam trochę nie dopisała, plus młody trochę z rana się, się czuł, więc y, będziemy coś oglądać. <grym> <grym> przyszłości. A czas poświęcony na to, jak się nie oglądać, telewizji, nie słucha radia, można poświęcić na to, żeby oglądać film na Netflixie, co może się wydaje nielogicznie, natomiast jeden film w ciągu tygodnia jest lepszy niż film plus reklamy plus wiadomości prawie codziennie. Można też spędzić czas z młodzieżą albo posłuchać podcastu, tworzyć własny biznes, nauczyć się nowego języka i zrobić 500 trilionów innych rzeczy, na które zawsze mówiliśmy, że nie mamy czasu. Ten czas mamy, gdyż odłączymy telewizję z naszego życia. Plastusiowy pamiętnik. Pamiętam, że jak byłem mały, to oglądałem codziennie TeleExpress, wiadomości i kawę czy herbatę. To się stylu. Jedyne co pamiętam to Maćka Orłosia. A jeszcze był ten y, w Telexpressie ten od muzyki. Chirek y, Vrona. Byłem ten cały czas, który poświęciłem na oglądanie telewizji, który nic mi nie wniósł do życia. Mogę poświęcić na ćwiczenia na przykład, żeby wyglądać w ten sposób. Albo mogłem ten czas poświęcić na naukę angielskiego. I wtedy byłoby o wiele lepiej, szybciej. I nie miałbym dwójki na czwartym roku, w drugim roku, w czwartym semestrze. Tak dużo mogłem zrobić, ale ten czas uciekał przez telewizję. Która nie jest zła w żadnym wypadku. Nie, nie. Dla niektórych rozpis jest dobry, ale mi nigdy nic dobrego nie wyniosło. No może poza berrem Grillsem, bo jak teraz bym się gdzieś zgubił na lasce, to trzeba jeść wątrobę martwego łosia. Wiedza przydatna. się kończy, godzina 20.25, tak więc, a nie, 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 jeszcze nie. Trochę pada i nie ma pięknego nieba, a piękne niebo by się przydało, ponieważ dzisiaj jest, moi drodzy, kochani, wspaniali, piękni, Noc wieżowców. I ogólnie gdybym tu przyszedł, to mi się nie dostał, ale ten oto młodzieniec, którego pokazuję palcem tutaj, załatwił bilety. I dzięki niemu tu jesteśmy. Bruno. Piotr, kuba, Mirek. Znajduje się dwie wysokości. Jedna jest wysokością do dachu, i tutaj mamy WDT 184 metry, co czyni nas najwyższym budynkiem biurowym w całej Polsce. No i się skończyło, Całkiem zacznie, młodzież się bawi, zmęczyli się, są czerwoni, a my sobie poglądaliśmy Warszawę z góry. A nie lubimy, Było 25. piętro. Cześć. To było na tyle, do zobaczenia jutro.